No.
Było tak y, w trakcie twojej służby w policji, że widziałeś kogoś nowego, nie nowego i patrzyłeś i myślałeś sobie, chłopie, jak ty się tu dostałeś?
Nie, tak, to wiesz, ja mam y, na przykład mam dużo kolegów ze szkół policyjnych, nie? I teraz wiesz, no na przykład, nie wiem, no kolega mówi, prowadzi strzelanie <laughs> i typ nie, nie, nie mógł w pięciu metrów trafić w białą kartkę i bąki puszczał, bo się stresował. A, a druga, a druga jakaś miała całe ręce pocięte, on się pyta, co się stało, ona, że ma dwubiegunówkę, że schizofrenię, że miała próbę samobójczą.
I dostała broń.
No jej zabrał dopiero i dopiero ją na komisję, no i a jedna, jedna jakiś się, to jeszcze ja byłem na szkole i to jeszcze były te czasy, co jeszcze mniej było, te, te, teraz jest niby dużo gorzej niż jak ja służyłem w patrolu. To było w ten sposób, że <clears throat> żeby ci nie powiedzieć, no na, na szkole dziewczyna się nażarła tabletek, chciała próbę samobójczą, <clears throat> a oni jeszcze za nią jechali do szpitala i ją namawiali, żeby ona nie rezygnowała ze szkoły. I dopiero po tym, jak ona wyciągnęła dyktafon, że ona nagrywała tych wykładowców, to odpuścili, <laughs> bo ona nagrywała, więc to są, wiesz,